Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Kemer i zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj odbierzemy sobie nagrody za FUT Champions oraz Division Rivals. Mam nadzieję, że coś fajnego wpadnie. Mam nadzieję, że się ten odcinek wam spodoba, bo bardzo prosiliście mnie o to, żeby w końcu na kanale pojawił się jakiś odcinek, także mamy w końcu odcinek z nagród za FUT Champions i za Division Rivals. Także chyba możemy zacząć, a zaczniemy oczywiście od player picków. Coś mi się nie chcą pokazać te player picki. Wydaje mi się, że muszę jakąś paczkę otworzyć. No dobra, to sprawdźmy, czy... O właśnie, tak jest. Dokładnie, są player picki. Gold 3 ranga FUT Champions, bilans 14-15. Nie szło mi za bardzo w tamtej lidze weekendowej. Mam nadzieję, że w tej pójdzie lepiej. No i zaczynamy pierwszy player pick. Liczymy na Sona oczywiście. Jest Hamdallah, jest Suso, jest Bartolomei. I myślę, że wezmę sobie Suso czy Hamdallaha. Suso, lepsza liga, lepsza narodowość do przepalenia. Także dla Kuby, <laughs> dla J2K bierzemy Suso. No i zobaczmy drugi player pick, czy będzie ten Son? Nie ma Sona, ale mamy Kamila Glika, 85. Bergwijn też nawet nie najgorsza karta. Ale ja myślę, że wezmę Polaka Rodaka, wiecie? Jednak Kamil Glik. Mamy Polaka w player picku 84 i 85 player picki. Nie najgorsze, nie najsłabsze. Takie sobie, można by było powiedzieć. Ale za to mamy 16 paczek dzisiaj do otwierania. Oczywiście nagrody za FUT Champions, nagrody za niestety 10. dywizję, pierwszą rangę, ponieważ specjalnie sobie spadałem, żeby tam porobić wyzwania różne. I do tego porobiłem sobie kilka, nie kilka, a dokładnie ważne mecze zrobiłem jeszcze przed odcinkiem, także myślę, że zaczynamy mieszaną paczką piłkarzy. 16 paczek do otworzenia. Zobaczmy, czy będzie coś ciekawego. Niestety nie ma rzadkiej. Pomijamy oczywiście. Zobaczmy, czy mamy tu coś ciekawego. Ligi jakieś ciekawe. No niestety nie ma. A, to są niewymienne karty. Czyżby to było za 10. ligę? Chyba tak. O, tu jest wymienna, także to możemy sobie na listę transferową. No to kolejna mieszana paczka piłkarzy, druga. Jeden rzadki piłkarz, może będzie walkout, może będą banery, zobaczmy. Niestety nie, w tych paczkach nie będzie nic. Karta nawet nie rzadka.
Ale takie karty są nie najgorsze w sumie. I teraz myślę, że otworzymy sobie, zobaczmy, co my tu mamy. Jeszcze dwie są takie, więc lecimy mieszana paczka piłkarzy, kolejna. Fajnie by było, żeby chociaż raz była rzadka karta jakaś. Złota. No niestety w tej też nie ma rzadkiej, złotej. Będzie albo srebrna, albo brązowa. Jest srebrna rzadka. Także wyślimy te karty do klubu. No i otwórzmy kolejną mieszaną paczkę piłkarzy. Może w niej coś fajnego wleci. Zobaczmy. Znów nie ma rzadkiej, więc pominimy to. No jak na razie nam nic nie sypie, ale spokojnie, to są najgorsze paczki, jakie mogą być. Jedne z najgorszych paczek, jakie mogą być do trafienia w ogóle, także ja nie jestem załamany. Jedziemy teraz mieszane paczki piłkarzy Prime. Tu mamy aż 4 rzadkich, więc tu musi być karta rzadka. Jest rzadka, chyba nie ma banerów, niestety nie ma banerów. Ale mamy w końcu rzadką kartę, jest to napastnik Jorge Molina, 80 overalla. Karta nie najgorsza, ale wiadomo, szału nie ma. O, jest Sheffield Stevens. No, 1000 końców, nie najgorzej, nie najgorzej. Także wyślijmy to wszystko do klubu. Teraz zobaczmy, czy... No niestety ten pan trawnik pójdzie sobie na Quixel. I leci kolejna paczka, mieszana paczka piłkarzy Prime. Może ona przyniesie nam więcej szczęścia. Nie ma banerów niestety po raz kolejny. A jest to Forsberg, Emil Forsberg. 82, trochę lepszy overall. Coraz lepszy overall leci. O, jeszcze Caldara z Atalanty, proszę. Nieźle, nieźle. Wysyłamy do klubu. I lecimy z kolejną paczką. Paczka piłkarzy Electrum Premium. Zobaczmy, co nam tu da ta paczka. Nie ma znów banerów. No jak na razie nic tam nie sypie kompletnie, ale mam nadzieję, że za chwilę się to zmieni. Origi 78. I zobaczmy, co tu jeszcze jest. Sales. Niestety. O, jest Hübner z Union Berlin. Czy on coś kosztuje? 10 tysięcy końców! No proszę, to myślę, że wystawmy sobie za 4800, 4900, może pójdzie. Także fajna paka, fajna karta Union Berlin. Wiadomo, przez SBC-ki te karty są drogie. No i teraz mieszana paczka piłkarzy Electrum Prime. Zobaczmy, czy w niej coś dobrego nam się trafi.
Tu jest aż 6 rzadkich, ale nadal nie ma banerów chociażby. O walkoucie nie wspomnę, o Winter Refreshach nie wspomnę. Korona. Zobaczmy, co tu jeszcze. Może ten coś kosztuje? O, 1000 końców, nieźle. Nieźle. Jak na razie zarabiam więcej na kartach srebrnych niż na złotych świecących. Niestety. Dobra, wyślijmy sobie te wszystkie karty na listę transferową. Później będę sobie je sprzedawał. Zobaczymy, czy coś trafię. No to teraz myślę, że lecimy. Mała złota paczka piłkarzy Prime. To chyba też są za Rivalsy. Nie wiem, nie kojarzę teraz zbytnio. Znowu nie ma banerów. Znowu nie ma banerów, jak na złość. Któż to jest? Lewa obrona Tagliafico, 82 obrona. W ogóle widziałem w przewidywaniach, że on miał mieć informa, jednak nie dostał. Szkoda. Byśmy mieli fajną kartę w informie. No to teraz mała złota paczka piłkarzy Prime. Zobaczmy. I nadal nie ma banerów. Ale najlepsze paczki przed nami, więc mam nadzieję, że coś jeszcze trafimy dzisiaj. Jest to Giroud. O, fajnie. Właśnie przed chwilą go przepalałem w jednym SBC-ku. Do właśnie... Czy sprzedał się ten z Unionu? Tak, sprzedał się ten z Unionu za 4900, także nieźle. Przepalałem Giroud w ważnych meczach. To teraz lecimy duża złota paczka premium. Zobaczmy, paczka za 15 tysięcy coinsów. I chyba nadal nie mam banerów. Niestety. Chyba to pomińmy już sobie. Czy jest coś ciekawego? Jest Nkunku. Berisha. Może jakaś styl gry? No niestety nie. Te style sobie zostawmy. To wyślijmy o Everton. Więc spoko stroje. Właściwie w sumie mogę więc quicksellować, bo to i tak chyba nie zejdą. A teraz złota paczka zawodników premium. Lecimy z kolejną paczuszką. Może tutaj coś trafimy fajnego, zobaczmy. Są banery. Jest w końcu walkout. Walkout. Hiszpania. Esio, proszę Ramos. Piqué niestety. Niestety Piqué. 88 overalla, ale mamy walkout.
Mamy w końcu walkout. Dzisiaj. W końcu banery i to od razu walkout. Jest Madison, jest ikonę. Także <laughs> mamy ikonę. Niesamowita sprawa. Trafiłem ikonę. Zobaczmy, ile ten Pique chodzi. Myślę, że 30 tysięcy, więc naprawdę pozytywny traf, pozytywny traf. Wystawmy go za 30 tysięcy końców. Jestem zadowolony z tej paki. Nie dość, że Piqué to jeszcze ikonę. Także paczka, która zazwyczaj jest średnia, okazała się fajna, a zobaczymy teraz paczki za 35 tysięcy końców. Lecimy, pierwsza mega paczka. Zobaczmy, co nam przyniesie. Chyba znów są banery. Niestety tym razem bez walkoutu. Znów Hiszpania. Esio. Raul Albiol? Chyba tak, tak jest. Raul Albiol, 83 overalla. Czy oprócz niego coś dobrego? No jest Santi Cazorla, także dwóch z Villarrealu. Nie najgorsze. O, Unai Emery, proszę. Fani Arsenalu się ucieszą z tego trafu. Co tu jest? To można na Quixel, te zmiany sobie zostawiam. Stroje takie sobie, takie sobie, więc na Quixel. No i teraz lecimy z kolejną paczuszką. O, widzę, że Piqué już mi się sprzedał, także jestem coraz bliżej do Petita Medium. A teraz kolejna mega paczka. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Chyba znowu są banery, tak jest! Zaczęło sypać banerami. Włochy, bramkarz, Piemonte, jest to Gianluigi Buffon. 83 overalla. Niestety no szału tutaj nie ma jakiegoś wielkiego, bo to no nie może być szału, ale karty nie najgorsze. Zobaczmy, o, jest jastrząb. To możemy na Pixel. O, złota paczka, proszę. Nie jest naprawdę źle. No i otwórzmy sobie teraz tą złotą paczkę. Zobaczmy. Jedna rzadka karta, czy w niej coś trafimy? Też wątpię, żeby chociaż rzadka była. Jest rzadka, o proszę. Ale nie ma banerów, więc pominimy. To jest chyba wymienna nawet. Tak, to jest wymienna. Proszę. Że te karty możemy wysłać. To na Quixel. I zostały nam jeszcze dwie paczuszki. Także lecimy z pierwszą mega paczką.
Zobaczmy, co trafimy w niej. Chyba są banery. Nie, jednak nie ma. Niestety nie ma banerów. Była seria, gdzie były banery. Teraz się skończyła ta seria. Ale jest Thiago Mendes, nie najgorzej. Jest Kehrer. Koledzy pewnie teraz się śmieją. Co tu jeszcze jest? O, Jastrząb po raz kolejny. 1000 monet, okej. Nie najgorzej. Karty na Quixel, to do klubu. No i została nam ostatnia dzisiaj paczka. Paczka rzadkich zawodników, paczka za 50 tysięcy końców. I zobaczmy, czy w niej coś trafimy dobrego. I jej proszę jakąś dobrą kartę. Zobaczmy, czy dostanę. Są banery. Jest inform, niestety bez walkoutu. Jest to Niemiec, SPO, Borussia Mönchengladbach, Stindl? Tak, Stindl. Lars Stindl, 83 overalla. Nawet muszę powiedzieć, przyznać się szczerze, o! Dwa informy do tego Herele. Jeszcze Łukasz Piszczek. A teraz Słoweńcy. Także <laughs> nieźle, nie, nawet nie najgorsze te otwieranie dzisiejsze. O! Z 11-12 tysięcy końców. Zresztą zostawmy tu sobie, tu dajmy. O, tak. Zostawmy tego Stindla tak. I zobaczmy jeszcze tego Herele. Też chyba podobnie go wystawię sobie. Nawet chyba troszkę inaczej. O, tak sobie go wystawmy. Te karty na listę transferową. O, niestety tych już się nie da. Chodzą one coś. Chyba nie. Dobra, tam Quicksell tam. Mam ponad 700 tysięcy, to nic się nie stanie, jak troszkę stracę na dwóch kartach. Także otwieranie uważam za udane. Najlepsze trafy to chyba właśnie ten PK Hibner i te dwa informy, które trafiliśmy, także naprawdę nie najgorsze trafy, nie najgorsze. Tak wygląda mój składzik. A taki skład, zaraz wam pokażę jeszcze na jaki składzik dążę. Właściwie jaki składzik będę mieć chyba po tych nagrodach już. Także zobaczcie. Tylko muszę go sobie znaleźć, bo ja mam tutaj naprawdę dużo tych składów. Future, o właśnie, to jest ten składzik.
Tak będzie wyglądać składzik. Prawdopodobnie na jutrzejszą ligę weekendową będzie zakupiony Emmanuel Petit. Karta wygląda naprawdę fenomenalnie. Zobaczcie, z cieniem będzie naprawdę przepotężny. Także jutro, właściwie na dzisiaj już, na ligę weekendową. Dzisiaj jest przecież piątek. Więc dzisiaj sobie prawdopodobnie go kupię i będę grał sobie w FUT Champions. A ja wam bardzo dziękuję za ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i zostawicie dużo łapek w górę, że cieszycie się, że jest odcinek, a nie live z otwierania nagród. Także zachęcam do zostawienia oczywiście łapeczki w górę, do komentarzy, co wy trafiliście, jakie mieliście piki, co trafiliście w paczkach. Zachęcam również do zasubskrybowania tego kanału, kto jeszcze nie zasubskrybował. Zachęcam do kliknięcia w dzwoneczek. Jutro pojawi się również kolejny odcinek na kanale. Jutro losowanie fazy pucharowej Kemer Cup, losowanie ćwierćfinałów. Zrobię to również na odcinku, także zapraszam jutro bardzo, bardzo serdecznie. A ja wam dzisiaj bardzo dziękuję za ten dzisiejszy odcinek. Widzimy się jeszcze w niedzielę na live. Dzisiaj live'u nie będzie, ponieważ gra Bayern Monachium, więc chcę sobie obejrzeć moją ulubioną drużynę. Także trzymajcie się, na razie i cześć!